Serdecznie na pierwszej części konferencji prasowej po meczu siódmej kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a Legią Warszawa. Jest z nami trener gości Edward Iordanescu. Witam, trenerze, i proszę o komentarz.
Your commentary about the game.
Okay, first of all, good evening to everybody.
Na początku dobry wieczór wszystkim.
It's a sad night for us, and I'm sad about the result, but even more sad I am for the situation of Nsame.
To smutna noc dla nas. Jestem smutny z powodu wyniku, ale również jestem bardziej smutny, jeżeli chodzi o sytuację z Nsame.
Probably we will have him out for a very long time.
Prawdopodobnie nie będzie dostępny dla nas przez długi czas.
And we lost for a long time a very quality player, but also fantastic character.
I przez długi czas na pewno straciliśmy bardzo dobrego piłkarza, ale również fantastyczny charakter.
This kind of injuries are coming in games, but also from tiredness, and I know that and I'm sure about that.
Takie kontuzje wynikają nie tylko z rozegrania meczów, ilości meczów, ale również ze zmęczenia i jestem tego pewien.
The game, we lost it
Mecz, już przegraliśmy go
from two shots.
przez dwa strzały tak naprawdę.
One misinterpretation in the first half,
Jedno nieporozumienie w pierwszej połowie
an open corridor for the fast striker
otworzyło korytarz dla szybkiego napastnika Cracovii.
of Cracovia, and then we come back with the fast goal after the start of the second half.
Następnie wróciliśmy szybkim golem po rozpoczęciu drugiej połowy
And again we make a mistake in the marking in the corner, and this is the history of the game.
i straciliśmy bramkę po złym kryciu przy całym fragmencie i to jest cała historia meczu.
All the statistics are in our favor,
Większość statystyk jest po naszej stronie.
the chances, the shots,
Szanse, strzały,
but the result is against us and we have to accept this.
ale rezultat jest przeciwko nam i musimy to zaakceptować.
Okay, now it's time to rest a little bit.
No a teraz jest czas, aby troszeczkę odpocząć.
We had 2.5 crazy months,
Za nami 2,5 bardzo napiętego czasu, szalonego, wiele spotkań, wiele podróży,
many, many games, a lot of traveling, many players left, many came.
wielu zawodników opuściło nas.
It's important to integrate also the newcomers,
Również ważne jest, aby zintegrować nowych zawodników
and after the break to come much stronger,
i po przerwie wrócić zdecydowanie silniejsi
and also for us, the coaches, to have more possibility to choose exactly the squad like we want to choose.
i również mieć dla nas, dla trenerów więcej rozwiązań, które chcemy wybrać i zaadaptować.
Because until now we chose regarding the Europa games, the tiredness,
Do teraz, oprócz Europy,
the changes in the squad, the departure of some players, coming other players,
zmian w składzie, opuszczenia nas przez niektórych zawodników, przyjścia kontuzji, kartek.
injuries, cards, and before 3 days we played 120 minutes of crazy game.
3 dni temu zagraliśmy również Szalony mecz, 120 minut.
Only last one thing, my message is of strong and unity and confidence.
Ostatnia rzecz, moje przesłanie jest o silne zjednoczenie oraz pewność.
I trust a lot the group we have and the work we can do together.
Ufam grupie, z którą pracuję, to co wykonujemy razem.
And I'm sure Legia will be one of the candidates for the championship. That's 100%.
Jestem pewien, że Legia będzie jednym z głównych kandydatów do mistrzostwa. Jestem tego w 100% pewien.
Dziękuję. Proszę teraz o pytania i o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, TerazPasy. Na pewno miał pan plan, jak ten mecz wygrać. Chciałbym zapytać, jak z analizy gry Cracovii Legia miała ten mecz zwyciężyć, no i jak udało się ten plan realizować?
Cracovia, I don't want to analyze. It's not my job to analyze Cracovia.
Nie chcę analizować Cracovii, to nie jest moja praca.
But when the opposition scored from one corner and one other shot, do you believe was the problem in the organization of the team? I don't believe so.
Ale jeżeli traci się bramkę po jednym błędzie, jednym rzucie rożnym, to zdecydowanie jest błąd w organizacji gry.
It was normal that Cracovia playing home,
To normalne, Cracovia grała w domu.
having whole week to prepare,
Miała cały tydzień, aby się przygotować.
not like us playing 120 minutes, traveling and all the games behind us.
Nie jak my, rozegranie meczu 3 dni temu, 120 minut, wiele, wiele podróży, stabilność w składzie,
Stability in the squad, stability in the first 11.
stabilność w pierwszej jedenastce.
So they were favorites, even if we did not like this.
Więc zdecydowanie byli faworytem, nawet jeżeli nam to nie odpowiada.
On the pitch, we didn't have problems.
Na boisku nie mieliśmy problemów.
We had the more chances, we had the more initiative.
Mieliśmy więcej szans, więcej inicjatywy,
But at the end, it mattered the points, which we lost, this is true.
ale na końcu liczą się punkty, a my je straciliśmy.
We have 14 games, and in 12 we had to change the squad from different reasons.
Rozegraliśmy 14 spotkań i w 12 musieliśmy zmieniać skład z różnych przyczyn.
This is not easy, and look to the other candidates for championship, they are suffering the same.
To nie jest łatwe, ale patrząc na innych kandydatów do mistrzostwa, tak samo cierpieli w tym okresie.
Okay.
Dzień dobry, panie trenerze, Piotr Rzepecki, 365 na piłce. Mówi pan o błędach w tym meczu, natomiast patrząc szerzej, od 7 spotkań nie potraficie nie stracić bramki, no więc to rzeczywiście jest jakiś problem, jeżeli chodzi o waszą grę w defensywie.
Talk about mistakes. In the last 3 games you can't not concede the goal and now you comment is no clean sheet in the last 3 games.
Dziękuję.
Also, it's important to avoid mistakes, the concentration, the energy, but also to have stability in the structure and in the team.
To również jest ważne, aby nie zatracić koncentracji podczas meczu, ale również zachowywać stałą strukturę drużyny.
When you change the lines and positions of the players,
Kiedy zmieniamy linię, pozycję zawodników,
When you even make compromises because we had to find solutions for some positions.
Musimy szukać kompromisu, aby znaleźć rozwiązania na niektóre pozycje.
This is not stability, is not chemistry for the team.
To nie jest stabilność, nie ma chemii między zawodnikami.
Most of the game, tactically, we were not surprised. We controlled the pitch good and this was not a problem.
W większości spotkań nie byliśmy zaskoczeni, jeżeli chodzi o taktykę. Kontrolowaliśmy większość spotkań, to nie jest problem.
Also, new players coming, you need to make them adapt to understand, and we have until now 8 new players, all of them coming after the training camp.
Również kiedy przybywa tylu zawodników, to jest bardzo ważne, aby czas, żeby ich zintegrować.
One by one, we had to
Przybyło 8 zawodników, wszyscy tak naprawdę w okresie przygotowawczym.
put up the level, physicality, to work, to integrate. Just 2 days between the games, it was a huge challenge for us.
To był duży challenge, żeby ich integrować, bo mało czasu na treningi, co 2 dni spotkanie, także bardzo trudno jest ich zintegrować z drużyną jeden po drugim.
This is not easy for me, for my colleagues, also for the players to change so much.
To nie jest łatwe dla mnie, dla moich kolegów, ale również dla zawodników.
If we don't change, you see, things like tonight can happen. Also, Eli suffered the same before with a big injury and we lost him for almost a month. So we have to take care of the players. It's normal.
Musimy dokonywać zmian, aby takie sytuacje jak tutaj dzisiejsza się nie zdarzały. Tak samo było z Elim, który jest po ciężkiej kontuzji, więc musimy rotować z zawodnikami, aby nie dochodziło właśnie do takich sytuacji.
Dobry wieczór, panie trenerze. Przemysław Paczkowski, Polskie Radio RDC. Ja mam pytanie o zmiany, bo naliczyłem się aż 7 zmian w tym meczu w porównaniu do spotkania z Hibernian. Czy one wynikały tylko ze zmęczenia, czy może były inne powody? I jeszcze jedno pytanie, jak pan ocenia debiut Ermala Krasniqiego? Dziękuję bardzo.
120 minutes for some players.
Ponad 100 minut dla niektórych zawodników, 120 minut.
It's difficult to use the same squad.
Jest bardzo trudne, aby użyć tego samego składu.
We needed new energy.
Potrzebowaliśmy nowej energii.
We made changes again.
Dokonaliśmy ponownie zmian.
Ian left, we put Burch in his position.
Przywróciliśmy Burcha na jego pozycję.
We came with Damian to give more energy in the middle.
Wyszliśmy z Damianem, aby mieć więcej energii w środku.
We changed the fullbacks also.
Zmieniliśmy również skrzydła całkowicie.
We start with different striker and second striker. We needed the energy, it's normal.
Zaczęliśmy z innym napastnikiem, również drugi napastnik był inny. To normalne, aby dawać energii więcej.
But as I said, I'm not first time in this position. I have the experience behind me.
Tak jak powiedziałem, nie jestem pierwszy raz w takiej sytuacji. Mam ze sobą doświadczenie, wiemy, jak to naprawić.
We know how to manage. We have two objectives that we already reached.
Mamy dwa cele, które osiągnęliśmy.
Now is the championship, and we will give a lot of interest to the European <clears throat> games with all the respect for the competition.
Teraz czas na rozgrywki mistrzowskie.
Będziemy dawać również dużo szacunku, jeśli chodzi o rozgrywki europejskie.
But for sure we have to give a lot of interest and even priority to the championship because we really want to do it and we believe we can.
To bardzo ważne rozgrywki. Ale również damy jak najwięcej zainteresowania, jeśli chodzi o rozgrywki mistrzowskie. To jest nasz priorytet i zrobimy wszystko, aby tutaj osiągnąć sukces.
Jeszcze Krasniqi, Ermal Krasniqi?
Yeah, I believe it was a quite good debut for him.
Myślę, że to był całkiem niezły debiut, jeżeli chodzi o niego.
Although he's more a winger than a second striker.
Jest bardziej skrzydłowym niż drugim napastnikiem.
But he could not start from the beginning. He needs time also.
Nie mógł rozpocząć od początku, również potrzebuje czasu.
Like all new incomers, they need time to integrate and to understand what we do, what we plan,
Tak jak inni zawodnicy, którzy do nas dołączają, muszą zrozumieć, jak my gramy, jak się poruszać, znać swoich kolegów z drużyny.
to know their colleagues, to know their colleagues. In the game, you need to feel each other,
Podczas gry musisz czuć swoich kolegów z drużyny,
to have experience with each other.
mieć doświadczenie wspólnego grania.
And for this season, yes, just count how many players left and how many came. It's almost half of the team, so it's not easy.
Jeżeli popatrzymy na ten sezon, ilu zawodników odeszło, ilu przyszło, no to jest prawie połowa drużyny, to nie jest łatwe.
I would like to be able to make magic to accelerate the process, but I cannot do. I have just to adapt.
Chciałbym dokonać magicznych sztuczek, aby przyspieszyć ten proces, ale no jest to niemożliwe.
Now things will come down, the transfer market will close,
Niedługo troszeczkę się uspokoi, okienko transferowe się zamknie
and we need to work and start to produce the result we want.
i musimy zacząć odpowiednio pracować, aby generować jak najlepsze wyniki.
Okay?
Dobry wieczór, trenerze. Chciałem zapytać tylko o obecność na trybunach Ilji Szkurina. Czy to była decyzja sportowa, czy może ma jakiś uraz lub kontuzję?
Yeah, it was decision, tactical decision. This is how we build the squad. We had Mileta like striker.
To była taktyczna decyzja, mamy Miletę jako zawodnika.
We have Alfarela like a possible striker.
Mamy również Kwalerę, który może grać w ataku Alfarelę.
JP also on the bench was,
JP był na ławce.
so we couldn't keep more strikers because we needed to cover other positions.
Dlatego nie potrzebowaliśmy więcej napastników, aby pokryć inne pozycje.
This was my decision, my responsibility.
To była moja decyzja, moja odpowiedzialność. Ja tylko chciałbym dodać, że to wynika też z procedury Ekstraklasy. Można mieć 12 zawodników na ławce rezerwowych, 9 plus 3 urodzonych po określonym roku i w tej sytuacji Ilja i Patryk Kun musieli opuścić ławkę, gdyż byłoby to niezgodne. Poprosiliśmy przed pierwszą kolejką też niektóre źródła o interpretację i informację, którą otrzymaliśmy, że nie jest jeszcze do końca wszystko doprecyzowane, więc najnowsza informacja jest taka, że jeżeli mamy 9 zawodników, to tych 3 dodatkowych musi być spełniać wymogi, jeżeli chodzi o wiek zawodników. Więc tutaj też taka jest sytuacja.
Michał Białoński z Polsatu Sport. Panie trenerze, chciałem dopytać jeszcze, jeżeli faktycznie kontuzja Nsame okaże się poważna, czy pan będzie wnioskował do klubu o dokonanie transferu na to, by wzmocnić ten atak?
We just finished the game.
Dopiero rozpoczęliśmy spotkanie.
I need time myself.
Potrzebuję trochę czasu.
I had an average, I believe, of 4, maximum 5 hours per night in sleep in the last 2.5 months.
Ostatnio spałem maksymalnie 4-5 godzin, potrzebuję regeneracji.
So it's not easy. It's first time I say, yes, I am tired.
To nie jest łatwe.
I need to rest.
Jestem zmęczony, potrzebuję odpoczynku.
My colleagues the same, the players the same.
Moi koledzy również, zawodnicy również.
From some point of view, it's good that we stopped the championship, but still we will have some players that will go for national team, so we will not be full squad.
Dobrze, że jest teraz przerwa w rozgrywkach, ale z drugiej strony część naszych zawodników udaje się do swoich reprezentacji.
At least to work more individual, to integrate the newcomers, and it's a good period for us for a little bit rest.
To dobry okres, będziemy mieli czas, żeby popracować z zawodnikami indywidualnie, zintegrować nowych zawodników z drużyną.
This is it. Okay?
To tyle.
Zakończyłam w takim razie.
Thank you.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia za chwilę.
Dziękuję bardzo.